Cześć! Nazywam się Mirek. Prawie 16 lat temu stałem przed wyborem studiów. Wtedy nie miałem świadomości, jak to ważny wybór stoi przede mną. Na szczęście dobrze trafiłem. Dostałem się na Politechnikę Wrocławską na matematykę. Czego nauczyły mnie te studia? Dwóch rzeczy. Po pierwsze, przede wszystkim myślenia i rozwiązywania problemów, a po drugie, że jest to super czas na nawiązywanie przyjaźni i kontaktów. No i po prostu wspaniały okres, by cieszyć się życiem. Będąc na trzecim roku, dostałem się na praktyki do banku. <laughs> Jestem tam do dziś. I to przede wszystkim dzięki nabytej umiejętności na Politechnice odnośnie rozwiązywania problemów byłem w stanie podejmować się najróżniejszych zadań i nie bać się monotonii w pracy. Tworzyłem algorytm zdolności kredytowej, budowałem systemy CRM, zarządzałem ryzykiem kredytowym na portfelach, wymyślałem, proponowałem polityki cenowe, czy tak jak obecnie tworzę rozwiązania wykorzystujące sztuczną inteligencję do walki z cyberprzestępczością. Po dobrych studiach nie musisz przez całe życie robić ciągle tego samego. Możesz cały czas uczyć się dalej i rozwijać, jeżeli tego na studiach się nauczysz. I na koniec mam jedną malutką radę dla Ciebie. Nie licz na szczęście tak jak ja przy wyborze studiów. Nie daj innym za siebie decydować. Sam wybierz świadomie ścieżkę, którą chcesz podążać i po prostu bądź szczęśliwym. Do zobaczenia i pozdrawiam z całego serducha.